Witam, przedstawię krótki filmik, jak wykonać podajnik do metody długiego dystansu. Czego potrzebujemy? Podajniki firmy X w różnych gramaturach, krętliki, łącznik Prestona i rurkę antysplątaniową. Po kolei. Zdejmujemy kapturek, obcinamy końcówkę i rozwiercamy wiertłem, akurat w tym przypadku 2,8 otwór pod łącznik Prestona. Wchodzi idealnie, można poprawić. Bierzemy rurkę antysplątaniową dopasowaną do drugiej strony podajnika. Ucinamy. Wkładamy kapturek. Oho. I z pozostałej części rurki możemy wykonać taki sam podajnik do nieco krótszego, do lżejszych podajników, krótszego dystansu. I analogicznie obcinamy końcówkę, rozwiercamy otwór. Możemy zastosować łącznik Prestona albo zwykły krętlik przelotowo. Dziękuję.